Siemano ekipa, witam was serdecznie, Mountain Dew Baja Cabo Citrus. W końcu będziemy mogli to przetestować, w końcu będziemy mogli... Dobra, może jeszcze nie pairing with Doritos, ale z tym jeszcze będziemy eksperymentować, moi drodzy. W końcu udało się znaleźć czas, żeby przetestować tego jak na razie, jak mówiłem albo nie mówiłem, bo to już jest kolejna próba, jak próbuję nagrywać ten napój od Mountain Dew. Jak mówiłem, jak na razie ostatni, ale kurde, która to już próba? Chyba szósta. I mi się już naprawdę zaczynają mącić te wszelkiego rodzaju frazesy, bo na początku, że mówił, że nie mówił, kurde, że ja testuję to i że jeszcze pairing with Doritos, że najlepiej smakuje wraz z Doritosami. Przetestujmy to po prostu. To będzie pierwsza część, będziemy testowali to indywidualnie, ale będziemy również testowali to w kwestii Doritosowej, więc dlatego nie będę się tak bardzo rozpowiadał na ten temat. Po prostu powiem wam szczerze, że puszka jak to puszka jest jak najbardziej Mountain Dewowa. Mamy mandarynki, limonki, mamy falę. Bardzo to jest przypominające właśnie puszkę, kurde, puszkę Baja Blast. W sumie mógłbym skoczyć i ją zobaczyć. Poczekajcie chwilkę. Jeszcze przy okazji przejrzałem te wszystkie Mountain Dew i powiem wam, że nie widziałem w żadnym wypadku żadnych mandarynkowych smaków. Z Baja Blast mamy oczywiście tę falę tutaj zawartą i ona jest tutaj. Przepraszam, ja jestem też lekko podekscytowany, bo nie mówię, że ostatni Mountain Dew, bo tych Mountain Dew jeszcze będzie na pewno od cholery, ale lecimy, lecimy po prostu, no. Moje dziecięce marzenia spełniamy, między innymi na spróbowanie wiśniowego Mountain Dew, które kurde, ja pamiętam, jak młody byłem i jak patrzyłem na te wszystkie Mountain Dew. Ja kiedyś to opowiadałem, ale mówię wam, ja byłem młody, ja patrzyłem na te wszystkie Mountain Dew, ja myślałem sobie, kurczę, to musi zarąbiście smakować, ale bym chciał, ale Ameryka ma zarąbiście. No i koniec końców przetestowałem jak na razie wszystkie, jakie mogłem dostać, oprócz jeszcze Pitch Blacka w butelce i coś tam jeszcze, kurde, no na pewno znajdzie się dużo Mountain Dew, których nie testowałem. Dobra, jeszcze wracając do puszki, mamy tutaj jeszcze z Bachy Blast tutaj falę przeniesioną tutaj, tak wszystko jest w kolorze pomarańczowym z dodatkiem mandarynek i limonek. Skład taki sam jak zawsze, woda, syrop glukozowo-fruktozowy, naturalne i sztuczne aromaty, kwas cytrynowy, benzoesan sodu, kofeina, guma arabska, cytrynian sodu, etta, yellow 6, red 40 i yellow 5.
170 kilokalorii, żadnych tłuszczów 55 mg, sodu 44 gramy węglowodanów, wszelkiego rodzaju cukrów mamy również 44 gramy, wszystkich zawartych i dodanych i zero białka. I teraz jest pytanie zasadnicze. Ile tutaj będzie Baja Blast, a ile będzie Cabo Citrus? Dałem oczywiście do czata GPT, o co chodzi z Cabo Citrus Mountain Dew i tylko jedyne co wyszło to jest to. Mamy do dyspozycji taki smak i nic więcej. Nie było żadnego Cabo Citrus ani nic takiego. No dobra, no to zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy jak to będzie się mieszało z Doritosami, po prostu jak to będzie smakowało z Doritosami. Wybiorę specjalnie najlepsze. Nie ma lepszych od Doritosów barbecue. Nacho cheese jeszcze są spoko, ale barbecue najlepsze. Po prostu najlepszy smak barbecue wśród wszystkich chipsów. Ja jestem ciekaw jak to byłyby te Lay's barbecue. Jako że wiecie, Doritos i Lay's to jest jedna i ta sama firma. To w sumie Cheetos i tak dalej, ale Cheetosy barbecue, jak pamiętam, nie były takie zasadniczo ogłuszające, stunujące, jak te właśnie Doritosy o smaku barbecue. No ale jeżeli chodzi o zapach, to dominuje tutaj Baja Blast. Zdecydowanie. Jest tutaj czuć również mandarynkę, ale to jest takie bardzo lekkie. Zdecydowanie cukierkowy zapach Baja Blast, zdecydowanie po prostu. Kto nie zna Mountain Dew Baja Blast, w sensie kto siedzi w Mountain Dew i nigdy nie próbował Mountain Dew Baja Blast, to powinien naprawdę zastanowić się, czy aby na pewno jest takim fanem, jak się nazywa, jak odbiera to. W sumie czekaj, claim to jest no odbierać, ale kurde to inaczej też. No dobra, no nie będę tutaj się wgłębiał w te tematy. Kolorystycznie wydaje mi się, że to może być coś naprawdę popieprzonego. Czyli jednak pomarańczowy, czyli jednak bardziej by tutaj poszli kolorystycznie w Cabo Citrus. Baja Blast, jak dobrze pamiętam, była zielona. W sumie taka miętowa podchodząca w zielona. To jest w sumie też taki indywidualny kolor, ale nie będę się zagłębiał. Wasze zdrowie! <laughs> Baja Blast tutaj jest kurde dominujący. Już to od razu mogę wam powiedzieć.
Nie no, powiem wam szczerze, kozak. Kozacki panocek, kozacki smak, kurde. Ale gdyby to nie był amerykański Mountain Dew, to byłbym dwa razy bardziej zachwycony. Możliwe, że mógłbym nawet powiedzieć, że to jest najlepszy smak Mountain Dew wtedy, ale no bądźmy szczerzy. Baja Blast na ten moment jest dla mnie najlepszym smakiem Mountain Dew, jaki możemy na ten moment dostać. No po prostu to była perfekcja, intensywność w punkt, słodycz w punkt, te owoce tropikalne z tym smakiem amerykańskiego Mountain Dew. Kurde, to się tak idealnie łączy, że kiedy poznałem tajny przepis na Baja Blast, to kurde, moje sklepiki nie wyrabiają z dystrybucją niebieskich izotoników plus jeszcze 7-Up i Mountain Dew. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo proste. I smak jest wręcz niesamowicie identyczny. To jest wręcz aż katastrofalnie identyczny smak i to możecie iść, kurde, jakkolwiek chcecie. Ja nie testowałem też tego w 100% Zero Sugar, dlatego że Mountain Dew Zero Sugar został bardzo dawno temu wycofany, a on był zarąbisty, kurde, to był najlepszy Mountain Dew, już nie patrząc na to, że mamy do dyspozycji amerykańskie i te europejskie Mountain Dew. To był ever, ever najlepszy Mountain Dew, jaki można było dostać. Ten legendarny, jeden, jedyny, niepowtarzalny. No po prostu, jeżeli go przywrócą kiedyś, to ja będę mega szczęśliwy. Kurde, ile to się tego wypiło? Ile to po prostu, no... Jak można nie lubić Mountain Dew Zero Sugar? To był dwa razy bardziej intensywny, dwa razy bardziej smaczny, kurde. Wiem, że się już rozgaduję, ale no słuchajcie, kto pamięta ten smak, ten niech pisze w komentarzu. No, jak mówiłem, jest to w 80% smak Baja Blast, jest tutaj tak około 10% smaku mandarynkowego i 10% klasycznego Mountain Dew. No i możemy, kurde, lecieć z tym, z parowaniem. Dobra, mamy tego panocka, mamy to, kurde, na warsztacie, więc możemy to parować ze sobą. <laughs> Co mogę innego powiedzieć? Dobra, bierzemy parę, łykamy i zobaczymy, kurde, jak to będzie smakowało.
No matko. Barbecue Doritosy by tutaj nieźle pasowały. Nie, ale powiem wam szczerze, bardzo fajnie to pasuje do Doritosów. Kurde! W sumie chciałbym teraz przetestować jakiś inny smak do pary z Doritosami, ale bardzo fajnie to smakuje z Doritosami. To trzeba przyznać. Jeszcze jedno na próbę, bo 3 razy musi być. O, przepraszam, 3 razy. Mogę potwierdzić. Zarąbiście to smakuje, stary. No i co? Widzimy się następnym razem. Jak mówiłem przy okazji tego, którego już testowałem, Summer Freeze Mountain Dew. No i co? Fajnie, kurde, jest takie testy robić, nie ma że co. O, panie. Ja się tym zajmę, uwierzcie mi, będzie dobrze. <laughs> For the bolt, kurde.